Z Ewangelii według świętego Marka. Wysłano do Jezusa kilku faryzeuszów i zwolenników Heroda, aby złapać go za słowo. Przyszli i powiedzieli do niego: Nauczycielu, wiemy, że jesteś prawdomówny i nie dbasz o niczyje względy. Nie zważasz na ludzką opinię, lecz nauczasz drogi Bożej zgodnie z prawdą. Czy wolno płacić podatek Cezaro, cesarzowi, czy też nie? Mamy płacić, czy nie płacić? On przejrzał ich obłudę i powiedział: Czemu wystawiacie mnie na próbę? Przynieście mi denara, abym go obejrzał. Kiedy przynieśli, zapytał ich: Czyja to podobizna i napis? Oni mu odpowiedzieli: Cesarza. Jezus rzekł więc do nich: Oddajcie cesarzowi, co cesarskie, a Bogu to, co boskie. I byli pełni podziwu dla Niego. Zadziwiający są ci faryzeusze, zwolennicy Heroda, starsi ludu Izraela. Oczywiście niektórzy, nie wszyscy, pewnie ci najbardziej wpływowi, może i większość z nich, ale na pewno nie wszyscy. Zadziwiający, chociaż z drugiej strony można powiedzieć, że tacy normalni, takich ludzi jest wielu na świecie. Chodzi mi mianowicie o to, że czasami nazywali Pana Jezusa zapewne ci sami faryzeusze i starsi ludu izraelskiego, nazywali żarłokiem, pijakiem, przyjacielem grzeszników. A dziś czytamy w Ewangelii, że kiedy przyszli do Niego, powiedzieli: wiemy, że jesteś prawdomówny i nie dbasz o niczyje względy, nie zważasz na ludzką opinię, lecz nauczasz drogi Bożej zgodnie z prawdą.
To też w jakiś sposób pokazuje Pana Jezusa, jaki On był, że z jednej strony nie bał się narazić swojej reputacji po to, aby podźwignąć ludzi, którzy pogubili się w grzechu, ale z drugiej strony rzeczywiście jego prawdomówność była niesamowicie czytelna i nauka, którą głosił, była niesamowicie poruszająca. I oni postanowili, szukając oczywiście jakiegoś sposobu na to, żeby ten autorytet Pana Jezusa przynajmniej osłabić, aby wprowadzić go w jakieś tarapaty i może nawet w ogóle się go pozbyć, może już wtedy o tym myśleli. Postanowili go, jak czytamy w Ewangelii, złapać za słowo. Izrael był wtedy, jak wiemy, w rzymskiej niewoli. Izraelici więc musieli płacić podatek na, na rzecz cesarza Rzymu. No i chyba nikogo z nas to nie dziwi, że było to dla nich uwłaczające, że szukali sposobu, jakby to zro- jak to zrobić, żeby tego nie robić. Myślę, że może nawet niepłacenie podatku cesarzowi było pewną formą patriotyzmu, ale jednocześnie wiązało się z jakimiś poważnymi kłopotami, może nawet z więzieniem. W każdym razie taki ktoś popadał w konflikt z rzymskim prawem. I stąd to ich pytanie, mające zapewne na celu właśnie wprowadzić Pana Jezusa w kłopoty, czy wolno płacić podatek Cezarowi, cesarzowi, czy nie. Pan Jezus wybrnął z tego, myślę, że tak można powiedzieć, w swoim stylu. Wybrnął broniąc siebie, nie dając się wprowadzić w kłopoty, ale też broniąc, myślę, w ogóle można powiedzieć, człowieka.
Broniąc ich samych, tych, którzy z tym pytaniem do Jezusa przyszli. Pan Jezus bowiem, odpowiadając w taki, a nie inny sposób na to ich pytanie, dał im do zrozumienia, że mm, oni są narodem wybranym. W związku z tym y, najważniejsze w ich życiu jest to, żeby Bogu dawali to, co boskie, żeby Bogu dawali siebie, że niepłacenie podatku, chociaż mogłoby podreperować ich finansowo, mogłoby spowodować, że byłoby im po prostu lżej czy wygodniej żyć, że to tak naprawdę niewiele im da, że to, co w tej aktualnej sytuacji politycznej, też społecznej jest im najbardziej potrzebne, to nie rezygnacja z płacenia podatku cesarzowi, nawet jeśli to jest jakaś jawna niesprawiedliwość. Ważniejsze jest to, czy dajemy Bogu to, co Bogie, Boga, co do Niego należy. To tak samo było w czasach komunizmu. Właśnie dokładnie tak samo nauczał błogosławiony ksiądz Jerzy Popiełuszko. Mówił, nie to jest najważniejsze, żebyśmy stawiali jakiś fizyczny opór, żebyśmy uruchamiali jakąś rewolucję, bunt przeciwko systemowi, który jest, ale żebyśmy zachowali nasze człowieczeństwo, bo to człowieczeństwo należy do Boga. Pieniądze i to wszystko inne to są rzeczy ludzkie. I jeśli to mamy, te, te materialne rzeczy, to, to tak naprawdę wiele nie zyskujemy. Najwięcej zyskujemy wtedy, kiedy zachowujemy nasze człowieczeństwo, kiedy zachowujemy nasze Boże dziecięctwo, nasze podobieństwo do Boga. Czyli po prostu trwamy w miłości. Właśnie najważniejsze jest, żebyśmy, jak to mówi święty Paweł i co często właśnie ksiądz Popiełuszko powtarzał, żebyśmy zło zwyciężali dobrem.
To jest najlepsza metoda walki z wszelką niesprawiedliwością. Na końcu właśnie takiego sposobu walki z niesprawiedliwością jest sprawiedliwość. Ale dochodzimy do niej właśnie nie tracąc człowieczeństwa, czyli mówiąc inaczej, nie idąc na żadne kompromisy. Bo kompromis nie polegał na tym, że płacili podatki owi Izraelici wtedy okupantom, a jednocześnie, nie wiem, na przykład modlili się w świątyni wystarczająco dużo i gorliwie. Nie, kompromis byłby wtedy, gdyby w jakiś sposób wyrzekli się swojego człowieczeństwa, gdyby w jakiś sposób przestali być podobni do Boga, tylko dlatego, żeby być jakoś dokuczliwym, przykrym dla sprawcy niesprawiedliwości, jakim był okupant. Tak więc, czytając tę dzisiejszą Ewangelię, pamiętajmy o tym, że Pan Jezus nigdy nie nawołuje do kompromisu, do żadnego kompromisu ze światem, z niesprawiedliwością. Ale pamiętajmy, że kompromis taki polegałby tylko i wyłącznie na rezygnacji z naszego człowieczeństwa, z naszego podobieństwa do Boga. Zawsze dawajmy Bogu to, co do Niego należy, czyli stawiajmy na pierwszym miejscu ponad wszystko nasze podobieństwo do Boga, bycie takim, jakim jest On, nasze upodabnianie się do Chrystusa, nasze naśladowanie Go.